To kilkudziesięcioletni wóz strażacki marki Star, który służył w jednostce Ochotniczej Straży Pożarnej w Runowie. Pojazd lata świetności ma już dawno za sobą, a w dodatku podczas swojej ostatniej akcji uległ poważnej awarii.
Przez okres pięciu lat ostatnich był cały czas remontowany przez gminę, przez Urząd Gminy w Lidzbarku Warmińskim. Następnie był zakupywany sprzęt, który już się nie mieścił w tym samochodzie.
To natomiast znacznie nowszy wóz marki Mercedes, który zastąpi wysłużonego Stara. Uroczystość przekazania auta rozpoczęto od mszy świętej w kościele pod wezwaniem świętych apostołów Szymona i Judy Tadeusza w Runowie, odprawionej w intencji strażaków. Następnie wóz strażacki na sygnałach przejechał przed siedzibę O S P, gdzie w efektowny sposób został powitany przez strażaków i mieszkańców Runowa. Wóz strażacki udało się zakupić dzięki staraniom wójta gminy Lidzbark Warmiński Fabiana Andrukajtis, który bardzo dobrze współpracuje z innymi samorządami, jak się okazuje nie tylko z województwa warmińsko-mazurskiego, gdyż samochód został zakupiony z województwa małopolskiego z gminy Łososina Dolna, gdzie stanowisko wójta piastuje pan Andrzej Romanek. Kluczyki do samochodu wręczył zastępca wójta Tomasz Kołodziejczyk.
Zakup został sfinansowany z wcześniej zabezpieczonego wkładu własnego i środki w całości pochodzą z budżetu gminy.
Strażacy z Runowa już teraz wyliczają plusy nowego pojazdu i podkreślają, że dzięki niemu będą sprawniej działać, ale również będą czuć się bezpieczniej podczas akcji.
Ten ma autopompę. Ten samochód jest wyposażony w najaśnicę i w dwa szybkie natarcia po sześćdziesiąt metrów po obu stronach. Mamy sprzęt hydrauliczny, będzie wyjeżdżał do wypadków samochodowych, do ratowania życia ludzkiego, mienia w gminie, w powiecie, w województwie, a nawet w kraju.
Ochotnicze straże pożarne podnoszą bezpieczeństwo gminy, każdej gminy, dlatego też jako włodarze chcemy, aby ich praca była bezpieczna i w ten sposób, żeby mogli szybko i bezpiecznie dotrzeć na miejsce akcji i nieść bezpiecznie pomoc mieszkańcom.
Strażacy z Runowa mają jeszcze jeden powód do radości. Dzięki wsparciu gminy Lidzbark Warmiński udało się zmodernizować siedzibę O S P. Wyremontowano między innymi pomieszczenia socjalne, garaż i elewację budynku.
Jest o wiele wygodniej, mam teraz pomieszczenia socjalne, służbowe, jest kuchnia, łazienka i naprawdę warto czasami tu przyjść spotkać. Mamy też siłownię tu na górze zorganizowaną.
Używany Mercedes dla O S P Runowo kosztował sto trzydzieści sześć i pół tysiąca złotych. W kolejnych latach gmina będzie chciała pozyskać środki na zakup nowego pojazdu.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.